Dzień dobry Państwu. Nazywam się Tomasz Miklaszewski, pracuję w firmie I T Partners Security, polskiego dystrybutora firmy Hillstone. W dzisiejszym filmie pokażę Państwu, jak skonfigurować e, sieci V LAN, które będą przechodzić przez nasze urządzenie w trybie trunk, ale będziemy chcieli do nich zajrzeć. Czyli będziemy chcieli na przykład e, odfiltrować sobie ruch, czyli e, jakieś tam wirusy, które, które wpuścimy do tego V LANu, będziemy chcieli skasować. Będziemy mogli po prostu identyfikować aplikacje. Generalnie będzie można wszystko, co możemy robić na standardowym interfejsie, zrobić też na V LANach. Dobrze, zacznijmy. Urządzenie mamy już oczywiście w trybie wyczyszczone. Logujemy się. Przejdźmy do sekcji Network. W sekcji Network stworzymy sobie dwie strefy. Możemy skorzystać oczywiście ze strefy, które istnieją, ale ja wolę stworzyć nowe dla jasności. Będzie to V LAN dziesięć, oczywiście w warstwie drugiej, i stworzymy sobie V LAN dwadzieścia. Też w warstwie drugiej. Włączymy identyfikację aplikacji. Dobrze, mamy stworzone dwa, dwie strefy V LAN. Następnie przejdźmy do naszych interfejsów. Interfejsy, które, w które będą uczestniczyć w tym ruchu, jest to Ethernet zero cztery. I tutaj bardzo ważne, musimy stworzyć podinterfejs, czyli w tym Ethernecie fizycznym tworzymy Ethernet wirtualny. Wybieramy sobie czwórkę i będzie to u nas V LAN dziesięć. Włączamy sobie oczywiście w warstwie drugiej i V LAN dziesięć. Tworzymy kolejny interfejs dla V LANu, czyli V LAN dwadzieścia.
Wybieramy V LAN dwadzieścia. Ok, więc mamy w Ethernecie czwartym, do Ethernetu czwartego, który jest w trybie no binding, czyli on nic nie, on nic nie robi, on jest tylko fizycznym interfejsem. Mamy dwa podinterfejsy, to są nasze V LANy. Tak samo musimy zrobić dla naszego wyjścia, bo tędy nam V LAN wejdzie, a teraz nam V LAN będzie wychodził, czyli znowuż wybieramy interfejs pięć, dziesiąty V LAN, oczywiście V LAN dwudziesty. Dobrze, sprawdźmy. V LAN dziesiąty, dwudziesty, dziesiąty, dwudziesty. Czyli port czwarty i piąty ma V LANy w trybie trunk. Teraz przechodzimy do sekcji polityki i musimy wykreować polityki. Czyli wybieramy V LAN dziesięć do V LAN dziesięć, czyli nie, nie robimy tutaj między V LANami nie robimy żadnego połączenia, bo oczywiście możemy, możemy ten ruch też kształtować, czyli możemy sobie zrobić politykę, która z V LANu dziesiątego na przykład wypuści nam na, do V LANu dwudziestego jakiś konkretny ruch lub do każdego innego portu. Sami decydujemy. Jeżeli chcemy mieć na przykład drukarkę widoczną z jednego i drugiego V LANu, to można taką regułę sobie stworzyć jak najbardziej. My nie chcemy, żeby ten ruch nam się w tych V LANach mieszał, więc tworzymy dwie oddzielne polityki dla jednego i drugiego V LANu. I teraz tak, zrobimy dla V LANu dziesiątego, uruchomimy jakiś system ochrony, na przykład będzie to najprostsze do zdiagnozowania, to antywirus, a dla V LANu dwudziestego nie będziemy filtrować antywirusem, więc będziemy mogli, mogli sobie to w bardzo prosty sposób sprawdzić. I to cała, cała filozofia, jeżeli chodzi o V LANy. Przepnę się teraz urządzeniem do V LANu dziesiątego i za sekundkę do Państwa wracam.
Jestem już z powrotem. Chciałbym Państwu pokazać, co mianowicie się zadziało. Więc tak, nasz router mamy wpięty do V LANu dziesiątego w trybie access. Następnie sam V LAN dziesiąty z naszego pierwszego Cisco schodzi do naszego Hillstone'a do E T H zero cztery, wchodzi do podinterfejsu V LAN dziesiąty, zaglądamy do niego i wypuszczamy go z powrotem przez E T H zero przecinek zero łamane przez pięć z powrotem do kolejnego switcha w trybie trunk i jesteśmy teraz wpięci do port access w switchu Cisco na dole, czyli ten P C to jesteśmy my obecnie. Dobrze, uruchomimy jakąś stronę internetową. Zobaczymy, czy wszystko chodzi. Tak, jak najbardziej wirtualna się uruchomiła. Może wygenerujemy jeszcze jakiś ruch na YouTube. Może być webinarium od pana Karcewicza. Zobaczmy teraz, pobierzmy naszego wirusa ze strony E I C A R. Jak Państwo widzicie, nie udało się pobrać. Najprawdopodobniej przyczyną jest to, że włączyliśmy filtrację na Hillstone'ie antywirusową i dlatego to połączenie zostało przerwane. Ale zajrzyjmy. Oczywiście przepiąłem się z powrotem do swojego portu management, czyli jestem tutaj w naszym Hillstone'ie, żebym mógł zobaczyć, co się dzieje. Odświeżmy i zaraz zobaczymy, czy udało się zajrzeć do naszego V LANu firewallowi i zidentyfikować zagrożenie. Jak Państwo widzicie, polityka była użyta tysiąc sto trzydzieści razy z V LAN dwadzieścia zero, ponieważ tam obecnie nic nie jest podpięte. Przejdźmy do zakładki monitor.
Jak Państwo widzicie, polityka numer jeden, czyli to jest ta polityka z tym V LANem dziesiątym. Poprawnie została zidentyfikowany ruch, który z mojego komputera został, został wyemitowany, czyli jest Skype, jest Skype, jest ping, D N S. Są wszystkie aplikacje, widzimy hosty, z którymi się połączyłem, czyli udało się zajrzeć do samego V LANu. Zobaczmy teraz iCenter, czyli przejdźmy do zakładki bezpieczeństwa. Zobaczmy, czy jakieś zagrożenia zostały wykryte. Jak Państwo widzicie, został wykryty wirus A C A R, sto procent pewności, źródło I P mojego komputera, czyli poprawnie zadziałał system bezpieczeństwa. No i to widzicie Państwo, kilka razy zostało to zagrożenie ściągnięte, zostało zablokowane, czyli udało się z V LANu wyciąć, wyciąć ten oto link, który tutaj jest. Czyli, czyli filtrujemy obecnie zagrożenia w naszym V LANie dziesiątym. Oczywiście można to samo zrobić dla V LANu dwudziestego. Można tych V LANów wykreować sobie tyle, ile Państwo potrzebujecie. To będzie wszystko w tym odcinku. Dziękuję i do zobaczenia w następnych odcinkach.